Aha. <laughs> Nazywam się Maciej Móll, jestem doktorantem na Wydziale Biologii U J U. Więc na tym Zakrzówku jest po prostu cała masa e, różnych siedlisk, które mogą być zamieszkiwane przez bardzo, bardzo e, zróżnicowane organizmy i dzięki właśnie temu ten Zakrzówek jest po prostu takim e, niezwykłym i niezwykle bogatym, e, bogatym miejscem. E, jesteśmy przy ścieżce, a to oznacza, że przy ścieżce jest bardzo duży ruch, e, czy to ludzki, czy też kołowy. E, I w związku z tym przy ścieżce często możemy zaobserwować bardzo różne gatunki roślin, bardzo zróżnicowane. Często są to gatunki inwazyjne,
Ach.
jak na przykład nawłoć kanadyjska.
Tak, tak.
Tak. Mamy dwie, dwa gatunki, znaczy właściwie trzy inwazyjne gatunki nawłoci w Polsce. Kanadyjską, olbrzymią i nazywa się po łacinie jeszcze Solidago graminea, ale nie wiem, jak jest po polsku, <laughs> niestety.
To nauczymy się po łacinie. Powtórz jeszcze raz.
Tak. E, Solidago graminea.
Coś z Solidarności.
<laughs> Tak. Natomiast ta, ta kanadyjska, można ją rozpoznać po tym, że tu ma takie włoski na swojej łodyce. Żadna inna takich nie ma, możecie sobie zobaczyć.
Tego nie lubimy.
Tego nie lubimy.
To jest...
Testowiec ostrokończysty.
Aha, aha.
I to jest naprawdę bardzo silnie inwazyjny gatunek w całej Europie. Przybył do nas ze wschodu. I on tworzy najczęściej nad rzekami takie bardzo zwarte płaty, że właściwie nic oprócz niego nie ma. Jeżeli tam wyjdziemy bardziej w ten krzew, to możemy zauważyć, że tam po prostu nic pod nim w zasadzie nie rośnie. Tutaj jeszcze to jest na takim małym bardzo obszarze, to jest pojedyncza właściwie roślina, ale ona się roz, rozmnaża przez takie bardzo długie kłącza, które mogą mieć nawet kilka metrów długości i bardzo szybko, bardzo szybko może w ten sposób zasiedlić jakiś teren. Dobrze, i tutaj się chciałem zatrzymać, bo to może się nie wydawać zbyt spektakularnym miejscem, bo tutaj właściwie rosną głównie gatunki obce, ale jest to właśnie takie miejsce, które pokazuje nam, że ten Zakrzówek jest taki bardzo różnorodny, nawet w takiej lokalnej, bardzo małej skali. Bo jeżeli tutaj zobaczycie, to tutaj rośnie przede wszystkim trzcinnik piaskowiec, e, czyli ta, ta trawa tutaj. E, ona jest dosyć właśnie taka ekspansywna, to jest nasz rodzimy gatunek, ale bardzo szybko zarasta takie tereny, które są dosyć suche i właśnie często tutaj, często tam się pojawia. On też zarasta właśnie takie bardziej, bardziej suche łąki i poniekąd też może być zagrożeniem dla tego typu terenów. Ale z drugiej strony tutaj praktycznie kilka metrów dalej jest zbiorowisko rośliny, która jest po prostu rośliną bagienną. To jest ponikło błotne tutaj. Więc jednocześnie na Zakrzówku tuż obok siebie właściwie współistnieją miejsca zarówno bardzo, bardzo suche i bardzo, bardzo mokre. Tutaj wczoraj, <laughs> wczoraj jeszcze było bardzo mokro, dzisiaj, jest trochę, dzisiaj już jest trochę tutaj mniej wody. Natomiast Wciąż kwitnie sobie to e, ponikło błotne. Ono jest takim sitowiem. I właśnie jest taka różnorodność tych różnych siedlisk, zarówno w takiej bardzo lokalnej skali, to ten Zakrzówek może być e, bardzo bogatym przyrodniczo miejscem. I to się może wydawać, że to jest po prostu jakiś asfalt, jakiś nie wiadomo co. Natomiast to czarne, to to jest glon, który się nazywa nostok. I on jest bardzo charakterystyczny z tego powodu, że on potrafi wiązać azot atmosferyczny.
O.
Rośliny zwykle nie tego nie potrafią, znaczy rośliny po prostu tego nie potrafią same z siebie, natomiast glony takie jak nostok już potrafią. Więc on sobie może żyć na powierzchniach takich, takich bardzo wyeksponowanych na słońce, na które czasami pada deszcz. I wtedy może sobie swobodnie funkcjonować, wtedy wygląda jak taka galareta po prostu, taka czarna galareta. I w związku z tym, że tutaj istnieje ten taki glon i też porasta go bardzo dużo mchów, to powstaje takie, taki cały, cały mały ekosystem, który się nazywa skorupą biologiczną, glebową bio, skorupą biologiczną. To są takie twory, które właśnie są zbudowane z bakterii, z grzybów, z glonów. I to są właściwie takie miniaturowe ekosystemy, w których wszystko naprawdę się dzieje. Bo one mogą zarówno wiązać węgiel w procesie fotosyntezy, mogą wiązać ten azot. Tutaj żyją zwierzęta różne, takie zwykle jakieś nicienie albo małe, małe owady. Więc te skorupy biologiczne też są takimi małymi, bardzo silnie wzbogacającymi ekosystem składnikami. To zbiorowisko, które tutaj widzimy, to jest murawa kserotermiczna. I murawa kserotermiczna to jest takie siedlisko, które, które jest półnaturalne, powstało z udziałem człowieka, ale powstało z tym udziałem człowieka bardzo dawno temu, kiedy tutaj wciąż na przykład panował wypas zwierząt, tutaj były jakieś różne owce, one wyjadały poszczególne rośliny i pozostawiały im po prostu to, co im nie smakowało, albo to, co je kuło, albo no to, czego nie chciały po prostu jeść. I w związku z tym powstały bardzo cenne i bardzo bogate zbiorowiska roślinne, zwane właśnie murawami kserotermicznymi. Jeżeli się tutaj, jeżeli im się bliżej przyjrzycie, no to zobaczycie, jak dużo tutaj w ogóle roślin kwitnie. To, co je charakteryzuje, to to, że tu jest tutaj takie wapienne podłoże. Jak się przyjrzycie, no to jest bardzo dużo białego wapienia. Są też zwykle na takich stokach eksponowanych właśnie albo na południe, czy to na zachód, więc jest tutaj też bardzo, bardzo, bardzo ciepło. No i przyjrzymy się trochę tym murawom i wyjdziemy na nie sobie od tamtej strony.
No, no nie? A nie wyglądała na
Czy wiecie, co to może być za roślina?
Nie, nie wiem.
Tak, to jest czosnek, czosnek górski.
Czosnek.
Bo jak sobie powąchacie ten liść, jeżeli ktoś chce, to tutaj proszę.
Ja.
Masz, proszę bardzo.
I on jest jadalny?
E, można go zjeść, można go użyć tak samo.
Oczywiście. Trzymaj, Ignacy, będzie jakieś do
E,
To wiesz, do jakichś
obiadu.
Ja zjadłem,
potraw, no,
tak.
ja zjadłem trochę.
dodatek.
No i właśnie murawy kserotermiczne mają to do siebie, że tutaj jest bardzo też dużo roślin, które produkują jakieś takie substancje zapachowe. Więc one, jak jest takie późne lato, to polecam na nie wtedy właśnie przyjść, bo wtedy one najbardziej pachną. To jest super zapach, to jest jeden z moich ulubionych zapachów. Wiem, że to jest dziwne, że, że moim ulubionym zapachem jest murawa kserotermiczna.
Na koń- <laughs> pod koniec lata.
Nie, ale czosnek też super pachnie.
E, natomiast naprawdę to jest świetne przeżycie. No i na Zakrzówku właśnie mamy jedne z najlepiej zachowanych e, muraw kserotermicznych, między innymi to.
On jest bardzo zwinny.
No i patrzcie, po pierwsze na ten widok, bardzo ładny. Po drugie popatrzcie na te rośliny.
No to nam mogłeś złą kolejność wybrać.
E, sorry. E, tutaj widać, tutaj mam sobie chaber nadreński. No i właśnie widać, to jest taka roślina, której owca by nie chciała zjeść. E, bo jest taka szorstka, tro, znaczy nie, nawet nie za bardzo kuje, ale po prostu nie jest zbyt apetyczna.
O, kująca taka.
E, ale jest bardzo ładna, bardzo dużo zapylaczy z niej sobie teraz korzysta. Chaber nadreński. Czy chcesz do swojej kolekcji? Proszę bardzo. W leczeniu depresji teraz.
Dziurawiec, tak, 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 to słyszałam kiedyś.
Tak. O, jak sobie weźmiecie go i popatrzycie pod światło, to widać nawet takie dziureczki.
Takie dziureczki ma, no nie?
E, może sobie wziąć.
O.
Ty, o, tu jest dziurawiec.
E, tak.
Dziurawiec?
Dziurawiec.
Dziurawiec, a to znamy, tak.
No.
Często są właśnie tak, na jakichś lesach.
Tutaj nie można, bo to wszystko wchodzi jakby w ten teren parku Zakrzówek, więc to jest chyba właściwie niemożliwe do tego się zabudować. Natomiast tutaj właśnie doskonale widać, jak bardzo ten Zakrzówek jest zróżnicowany siedliskowo, e, ponieważ patrzcie, tam jest, bardzo, tam jest taka część właśnie taka leśna, e, tutaj my jesteśmy na murawie kserotermicznej, tam na tym wzniesieniu znowu jest murawa kserotermiczna i to jest chyba właśnie jedna z najlepiej zachowanych muraw kserotermicznych w całym Krakowie, tam właśnie, gdzie jest takie przejaśnienie. E, tutaj widać, że jest bardzo dużo wierzb, czyli to wskazuje nam na to, że tam jest po prostu bardzo mokro. I widzicie, <laughs> faktycznie tam jest taki mały, taki mały zbiornik wodny, jeżeli popada. Teraz wprawdzie trochę padało, ale nie napełnił się wodą niestety. Natomiast no, cały czas jest to miejsce, które jest bardziej wilgotne. Więc na tym Zakrzówku jest po prostu cała masa różnych siedlisk, które mogą być zamieszkiwane przez bardzo, bardzo zróżnicowane organizmy i dzięki właśnie temu ten Zakrzówek jest po prostu takim niezwykłym i niezwykle bogatym, bogatym miejscem. To jest roślina pasożytnicza, która się nazywa kanianka.
Lica.
No i no, ona ją tak ściśle bardzo oplata, tutaj wnika w jej wiązki przewodzące, w jej tkanki i wszystkie substancje, których potrzebuje do życia, tak naprawdę sobie bierze od swojej e, rośliny żywicielskiej. Więc możecie sobie, mogę to puścić dalej.
O, ale zobaczę sobie.
E, jej tu jeszcze trochę, trochę jest.
Dobra, proszę.
E, I moim zdaniem to jest bardzo, bardzo ciekawe, bo ona też tak chemicznie wyczuwa, którą roślinę może sobie e, tak, <laughs> która jej smakuje, bo są też takie kanianki, które są bardziej wyspecjalizowane, są takie, które są mniej wyspecjalizowane.
Której smakuje? <laughs>
Ta jest, bym powiedział, taka właśnie mniej wyspecjalizowana, bo oplata bardzo, bardzo różne rośliny właśnie tutaj na tej murawie. Przykład tego, że człowiek nie tylko ma taką siłę, żeby niszczyć te ekosystemy, ale też może je tworzyć tak naprawdę, no bo gdyby nie, nie działalność ludzka, gdyby nie ten wypas, to ta murawa by nigdy tutaj nie powstała. Nigdy by nie powstało takie bardzo bogate siedlisko, które może być zasiedlane przez bardzo różne owady zapylające, przez bardzo różne rośliny, które nigdzie indziej w Polsce by sobie e, nie znalazły miejsca. I moim zdaniem to jest super, że jeszcze coś takiego istnieje i mam nadzieję, że kiedyś w ogóle się uda je odtworzyć i uda się je sensownie chronić. No, co tutaj rośnie? No, wygląda trochę jak koper e, i jest bardzo blisko spokrewniony, bo jest ta sama rodzina.
Hmm.
To jest pasternak zwyczajny. E, I pokazuję go dlatego, że jest rośliną jadalną.
Pasternak.
Można sobie wyciągnąć jego korzenie i sobie zjeść. Wprawdzie ja nigdy nie próbowałem, to się tak wymądrzam, że można, ale sam nigdy tego nie zrobiłem.
Aha.
E, I tylko z nim jest podobno taki problem, słyszałem... O, cześć Marysia. Podobno z nim jest taki problem, że jeżeli jest właśnie taka bardzo słoneczna pogoda, to można się nim niby poparzyć, bo wydziela takie związki fotokumaryny, które właśnie pod wpływem światła mogą naszą skórę po prostu poparzyć. Ja się z tym nigdy nie spotkałem, mam nadzieję, że się nie poparzę. E, przekonamy się. E, ale zachęcam, żeby kiedyś spróbować sobie go, spróbować go sobie zebrać. Są jakieś pomysły, co to w ogóle jest?
Suszą trawę.
Suszą, suszą trawę. No właśnie, gdybym ja nie wiedział, to też bym na to nigdy nie wpadł, co to jest. Bo tutaj rósł w tym miejscu rdestowiec, który właśnie pokazywałem wcześniej, że to ta bardzo silnie inwazyjna roślina i to jest jedna z metod jego usuwania. Czyli żeby wyciąć wszystko, usunąć, tak, zasłonić taką grubą folią, jeszcze ściółkować, czyli po prostu e, tą e, suchą trawą go przykrywać.
Aha. Wszystko i zasłonić jeszcze dalej.
No i w ten sposób można mieć nadzieję, że on nie wyrośnie. I mam nadzieję, że tak się stanie, bo do tej pory jeszcze tego tutaj nie widziałem, żeby tak, żeby tak tutaj usuwali tego rdestowca. Do tej pory go po prostu kosili, zostawiali takie bele siana i jeszcze w tym roku tak było, że z tych beli siana po prostu ten rdestowiec znowu sobie wyrastał, bo, <laughs> bo go nie zbierali z powrotem. E, Natomiast to, co chciałbym, żeby tutaj się pokazało, to chociaż jakaś tabliczka, co to jest, no bo jak ktoś przechodzi, no to nie wie po
Tak.
Gdzie to no?
prostu. Je...
Wygląda, jakby można było tu wynieść trawę swoją z koszenia, nie?
Te.
No tak, w sensie gdybym nie wiedział, że faktycznie usuwają tu rdestowiec, no to bym w życiu na to nie wpadł.
Tam jest tablica.
Te piękne skały.
Tak, o to na
My byliśmy tam na górze, prawda?
Byliśmy tam na górze właśnie nad tym.
górze, no.
No i wyobraźcie sobie, że tutaj kiedyś po prostu było bardzo duże morze. I w tym morzu te wszystkie skały się wytrącały. I to nie tylko tak czysto chemicznie, że po prostu było więcej jakiejś tam soli i nagle się zaczęły wytrącać i krystalizować, ale też również dlatego, że żyło w tym morzu bardzo dużo różnych organizmów, które, e, które w swoich um, egzoszkieletach właśnie tam miały te węglany wapnia. I to są właśnie te węglany wapnia. Więc tutaj te organizmy, które żyły przez miliony lat, dzięki nim, że one tutaj właśnie żyły, możemy podziwiać teraz te piękne skały. No i dzięki temu, że tutaj ktoś kiedyś przyszedł i wydoby- zaczął wydobywać te skały. <laughs> Ale jeżeli się w ogóle przypatrzymy tym skałom, no to zauważymy, że faktycznie tam Tamte rośliny, które tam żyją, to właśnie albo zostały przeniesione przez wiatr, albo przez ptaki. Tam są jakieś brzozy, brzozy mają bardzo lekkie nasiona, które mogą być łatwo przeniesione. Klony też tam są, klony z tymi skrzydełkami, bardzo łatwo się tu mogą przenieść. Właśnie jarząb, który, którego ptaki tutaj. Są takie ślimaki i one zaczęły się wspinać na górę rośliny. Tutaj nie zwracamy jeszcze uwagi na tego owada, ale za chwilę. I one się tutaj zaczęły wspinać, dlatego że one są po prostu zmęczone latem. I one weszły w proces tak zwanej estywacji.
Aha.
My na co dzień znamy hibernację, czyli taką przezimowanie, taki w cudzysłowie sen w czasie zimy.
Mhm.
One weszły w estywację, ponieważ ślimakom jest za gorąco. No i one zaczynają się wtedy w czasie lata wspinać w górę roślin, żeby po pierwsze trochę się przed tym uchronić, bo przy glebie jest po prostu bardzo gorąco, gleba się bardzo szybko nagrzewa.
One żyją?
One jeszcze żyją, tylko śpią.
A, i ty ich jeszcze dajesz do słońca, żeby im było jeszcze cieplej.
One, <laughs> one same wyszły na słońce wyżej. E, <laughs> no i one sobie właśnie wychodzą tu na górę, bo po pierwsze przy glebie jest gorąco, po drugie ten wiatr je tutaj może trochę ochładzać, e, jak sobie wieje. Mm, no i one, nie chcę ich ruszać, ale zasklepiły się taką błoną. Jeżeli się przyjrzycie, to ona się tak świeci.
Mhm. Mhm. Tak, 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 to wiem, to wiem.
Mhm.
No.
No i dzięki temu one nie parują po prostu tak szybko. Tam jest taka mała dziurka, żeby cały czas jednak mogły wymieniać, wymieniać gazy.
Mhm. Powietrze.
Natomiast tutaj jeszcze przyniosłem coś innego. Tu są strojnice, czyli takie pluskwiaki. One się żywią, one się żywią sokami roślin, tutaj przede wszystkim z rodziny baldaszkowatych, czyli między innymi właśnie marchwi. I często je na nich możemy spotkać. No i moim zdaniem są bardzo ładne,
Mhm.
Mhm.
bo takie ładne paskowane. Są różne gatunki. A też przypatrzcie się tutaj temu kwiat, kwiatowi marchwi, znaczy kwiatostanowi w zasadzie. Tutaj na, na samym jego środku jest taka czerwona kropka.
Mhm.
Mhm.
I ta czerwona kropka to ona tutaj jest w ogóle nie bez przyczyny, bo gdyby to był po prostu taki biały kwiatostan, no to owady raczej by go mogły trochę zignorować.
Aha.
Natomiast ta czerwona kropka ma za zadanie je tutaj przywabić.
Mhm.
Więc to jest po prostu taki przekształcony mały kwiatostan w celu tego, żeby ten kwiat się stał bardziej widoczny.
Mhm.
No i te czerwone plamy to jest nic innego jak, zarodni, jak zarodnie grzyba.
Grusza.
Grzyba, który się nazywa rdzą gruszy. I ten grzy-, ta grupa grzybów jest o tyle ciekawa, że po prostu one wymagają dwóch żywicieli, żeby zamknąć cały swój cykl życiowy. E, bo teraz akurat pasożytuje na, na gruszy, ale później tworzy takie zarodniki, które będą przechodzić na, e, na jałowiec. E, na jałowiec konkretnie sabiński. E, I czasami wiele ogrodników ma problem z rdzą gruszy w swoich prywatnych na przykład ogrodach, domach i tak dalej. No ale to dlatego, że po prostu sadzą, <laughs> sadzą jałowiec sabiński. No niestety porada jest taka wtedy, żeby się po prostu go pozbyć. Znaczy, no to nie jest jakaś też straszna choroba tak naprawdę, ta rdza gruszy. Ta grusza będzie jeszcze żyła razem z tym grzybem. E, tylko może na przykład osłabić owocowanie, może osłabić e, jej funkcje życiowe. Stan jest stosunkowo młody.
Brzozy.
Bo, drze- bo brzozy to są takie drzewa, które się bardzo wcześnie pojawiają na etapie rozwoju lasu e, i ponieważ mają bardzo takie lekkie nasiona, e, które są bardzo łatwo przenoszone przez wiatr.
Mm.
E, no i w związku z tym ja bym oceniał, że te drzewa, że ten drzewostan tutaj ma jakieś pewnie, no nie wiem, e, kilkadziesiąt lat, e, właśnie w związku z tym, że tu jest dużo brzus.
Mhm.
A brzozy to też jest o tyle ciekawe, to są o tyle też ciekawe drzewa, że wydzielają bardzo dużo takich lotnych związków. Bo nie wiem, czy wiecie, że rośliny się mogą między sobą komunikować tak chemicznie.
Mhm.
No i brzozy są w tym naprawdę bardzo dobre, ponieważ wydziel...
Gaduły.
<laughs> to są takie gaduły właśnie, można powiedzieć. Wydzielają bardzo dużo kwasu salicylowego, który właśnie służy tej komunikacji. No i na przykład jeżeli coś atakuje taką brzozę, no to ona wtedy chemicznie komunikuje się z innymi roślinami wokół siebie i one się mogą wtedy przygotować do tego, że coś je na przykład zacznie jeść. Wydzielając właśnie jakieś hormony, które mają być obronne, czy też czasami w niektórych przypadkach te substancje wydzielane przez rośliny w celach komunikacyjnych mogą stymulować inne rośliny do tego, żeby na przykład zaczęły im się rozrastać takie włoski na liściach, które utrudniają żerowanie, żerowanie jakichś owadów, czy też larw, najczęściej jakichś motyli.
Aha. Mhm. Aha.
Tutaj to jest wiąz szypułkowy. I wiąz szypułkowy można poznać po tym, że ma takie właśnie między innymi takie korzenie, które są takie trochę w zarysie trójkątne.
A.
Trochę jak w strefie równikowej, gdzie te drzewa w lasach deszczowych właśnie mają takie bardzo silne, mocne korzenie po to, żeby je chronić przed, przed po prostu opadnięciem, przed przewróceniem się. Tutaj pełni to podobną funkcję, no bo te wiązy, one żyją najczęściej w takich podmokłych siedliskach. No i to jest moje ulubione drzewo między innymi z takiego powodu, że obecnie w, w całej Europie, czy też na całym świecie w ogóle, mierzymy się z holenderską chorobą wiązów, która jest wywoływana przez grzyba, ale ten grzyb jest przenoszony przez, przez kornika, który się nazywa ogłodek wiązowiec. One się zwykle śmiesznie nazywają te, te owady. No i ten ogłodek wiązowiec, on jest sobie tak wędruje od wiązu do wiązu. Tylko że ten akurat jest wyjątkiem, ponieważ on jest, nie stwierdzono tego, żeby on jakoś bardzo mocno cierpiał z, z powodu holenderskiej, holenderskiej choroby wiązów, ale nie dlatego, że jest odporny na grzyba, tylko dlatego, że wydziela substancje, które odstraszają ogłodka wiązowca.
Mhm.
I moim zdaniem to jest super drzewo. Niestety wiązów mamy coraz mniej.